Drogi widzu, jeżeli widzisz mój film, to nie zapomnij o subskrypcji, dzwoneczku i łapce w górę. Jeżeli tego nie zrobiłeś, to zostaw. A jeżeli zrobiłeś, to dziękuję Ci bardzo serdecznie. Zapraszam Cię teraz do oglądania odcinka. Elo, elo, siemandero, ja jestem DJ Mamona i witam Was w kolejnym odcinku, tym razem z Trackmania 2 Stadium. I można się przywitać, więc
Już tutaj złapałem cię, chciałeś powiedzieć Trackmania Nations Forever, ale no nie.
ja się poprawiłam.
Tak, swoją drogą ja nie wiem, czemu mi ta Trackmania Nations Forever nie chce działać.
No, ja też nie wiem. Ogólnie to na dole...
Tak, bo tutaj inni nie wiedzą, Trackmania Nations Forever przestała mi działać, wypieprza mi się na ryj i nie wiem, jak to rozwiązać w ogóle.
No. Mhm. No, a u mnie, tak jak widzicie, na dolnym lewym rogu jest kamera, więc ja jestem ciekawa, jak ten odcinek w ogóle wyjdzie. Ale pewnie wyjdzie tak samo jak wcześniejsze. Więc...
No pewnie tak, no chociaż wiesz, no to jest duża zmiana, więc no troszeczkę no będzie na pewno inaczej.
Ale to na pewno. Więc no, zobaczymy, jak ten odcinek w ogóle wyjdzie. O, ale poprawiłam teraz.
No.
Ale ten zakręt jest czasami.
O, tutaj Ryu pisze, żebyśmy głosowali, jak możemy, bo tutaj testowanie map jest i będą bardzo często skipy map.
Mhm. Ja chyba po... Mhm.
Także żebyśmy mieli to też na uwadze i możliwe, że będzie troszeczkę więcej tych map dzisiaj.
Dobra, to poczekaj.
Właśnie, ja muszę zobaczyć, ile pododawali i kurde, ile dodali map.
23 mapy.
Ojeju. No to zobaczymy, ile to wyjdzie.
No.
Bo jeszcze mamy drugi odcinek do nagrania, także...
No właśnie.
Także tu trzeba też patrzeć, nie?
No tak.
Dobra, ja tu myślę, jak tutaj zrobić ten zakręt od początku, ale chyba mam jakąś koncepcję. O, dobra, udało się. W sensie, żeby lekko zrobić tego grass slide'a. Lekkiego.
Aha. No ja tu mam taką koncepcję, że nienawidzę Dirta, ale to swoją drogą.
No ja właśnie na dyrcie to robię. I całkiem niezły czas mam, powiem szczerze, jak zrobiłam tego.
No taki nie najgorszy, no powiem tak. Mnie na pewno jeszcze przegonisz.
Mhm.
Bo ja to tu nie wiem, jak zrobić lepszy czas.
No i... No ja właśnie nie wiem, czy teraz poprawię, nie?
No ja już nie.
No ja chyba też nie. No nic, no nie udało się. A jakieś tam punkty zdobyłam. Oho.
No ja właśnie nie zdobyłem punktów. No, ta mapa się zaczyna ciekawie.
Mhm. Zobaczymy, jak dalej. O, dobrze, że ja mogę na razie... Ale fajna taka ścieżka.
No.
Fajne te tekstury są takie.
Taka inna.
Mhm.
O.
Kurde, i to mi się właśnie podoba w mapach, że są inne poprzez właśnie zmianę tekstur, czy dodanie czegoś.
Mhm.
To jest fajne.
No.
Przynajmniej nie ma tej monotonii, jak to zwykle bywa na mapach, gdzie są standardowe tekstury.
Mhm. Dobra, zagłosujemy, bo widzę, że jest dobra ta mapa. O, tutaj jedziemy. Dobra, dobra, dobra. Jedziemy, jedziemy. Ła, ale się zahaczyłam teraz. Ła, prawie, prawie. Źle tylko pojechałam, w sensie takim, że już byłam na mecie samej. O.
O, tutaj trzeba uważać, żeby czasem przez przypadek nie ominąć checkpointa.
Ja wiem. Ła. O. Ładnie wyszło. Teraz zobaczmy tylko, czy wyjdzie. O! Oj, prawie. Prawie bym w ten zakręt weszła.
O!
Dobra, coś tam poprawiłem. Niewiele.
Mhm. A ja dalej nie mogę tam na razie podjechać. Zaraz zobaczymy, czy mi się uda.
To zobaczę, w którym miejscu.
No już właśnie. O. No i teraz ostatnie nam zostały
Co ostatnio?
sekundy. No i nie zdążyłam. Ale i tak ładnie. To jest chyba teraz trzecia mapa, dobrze kojarzę.
Tak, trzecia mapa.
Ale Lego.
No, takie niby to Lego, ale też coś innego chyba. Tak mi się...
Aha.
Kurde, jaka kamera fajna.
Aha. O, Lego City! Dawno kiedyś ten... Kiedyś chciałam mieć takie klocki, ale się nie udało.
Kurde, którędy teraz?
Chyba trzeba tu, w stronę tego. Czy nie? A, już widzę gdzie.
Gdzie?
Jest potem taki wąski wjazd na... Że nie wpadasz w tą dziurę, która tam jest.
Aż dobra, widzę już. Dzięki za podpowiedź.
No. I to tam jest właśnie.
No ja sam bym nigdy na to nie wpadł, tak przyznam ci się szczerze.
No ja właśnie przez kogoś wpadłam na to, że jest takie coś, nie?
No, ale fajna to jest mapa. Dlaczego takich map nie ma na Humposzu?
No właśnie.
Na Humposzu jest wiecznie to samo. Oczywiście Katrin nie wiem dlaczego narzeka. Przecież to świetna mapa jest.
O. No mi się podoba. Ja bym oceniła to na plus.
Oczywiście, ja też.
Taka dla mnie prosta, a jednocześnie kolorowa. O, chyba ominęłam checkpointa.
No nie?
Mhm.
Kurde, świetna jest.
No mnie się podoba. Nie no, ja przepraszam, ja muszę sobie napisać tutaj, że daję łapkę w górę, no przecież to jest tak fajna mapa, że ja chyba nawet jakbym miała serwer, to bym wrzuciła.
No nie?
No dokładnie.
Kurde, czekaj, aż mam pomysł, nie?
No.
Bo wiesz, że pan G ma swój serwer, nie?
Mhm.
Razem z Klowim.
No.
Ja kurde im tą mapkę podeślę.
O.
Bez kitu.
Dobry plan.
Ja pierdzielę, ja im tą mapkę podsyłam już.
No. A, pojechałam teraz do tyłu. Nie no, kurde, ta mapa to jest coś po prostu złoto, nie?
Trzeba kulfoniastemu.
No. <laughs>
Tutaj Moniek napisał tipa, ale
Mhm.
już nie zdążę. Natomiast o.
Już jest podesłane, tak?
Tak, już jest podesłane i sobie dodałem to do ulubionych map, także
Ale fajne. Te chmury jak się ruszają.
no bo ktoś ustawił tutaj pogodę taką, żeby się zmieniała co chwilę. Też ta mapa do ogarnięcia.
Mhm. I takie to ja lubię. Niby trudne, ale zarazem proste, nie?
No.
O. O kurde, aż... Ale skręciłam.
No. Normalnie aż się znowu chce grać w Trackmania.
Mhm. No dokładnie.
Aż chyba na tej stronie, co sobie zawsze ten, bym musiała sobie Chichena zaznaczyć po prostu. Bo świetny serwer.
Na jakiej stronie?
Tej do zmiany koloru czcionki w Trackmanii.
To co?
No, że mi chodzi, że zamiast lasta to bym musiała sobie zrobić chichę.
A, czyli chcesz dołączyć do Chiche.
No.
To super.
Bo taka fajna społeczność, równie jak u Hunposza, tylko po prostu ciekawsze mapy są.
No. To tam gdzieś na serwerze jest prefiks do tego.
Mhm.
Do Chiche, to później ci mogę tam
Podesłać, nie?
no, albo podesłać, albo gdzieś tam sobie znajdziesz.
Mhm. O, dobrze najechałam. O. No, prawie, prawie.
Nie chcę nic mówić, ale znowu dostaniesz punkty.
No.
No i koniec.
No i koniec też odcinka, nie? Bo wiem, że to była czwarta mapa.
No.
Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. To był mój odcinek pierwszy z kamerą. Zapraszam na następne, a ja się z Flynnem znowu widzę na następnym, także trzymajcie się ciepło i cześć!
Elo.